Jakbyście się zastanawiali, co robimy w wolnych chwilach i dlaczego nie montuję i nie wciepuję dla was filmów, to dzisiaj przeciepłam wszystkie te worki ziemniaków, plus to, co jest tutaj w koszach, plus tutaj te trzynaście worków sadzeniaka. sześćdziesiąt worków to jest tona. Tutaj będzie trochę więcej. Tak z dwie liczyć?
<clears throat> Zaokrąglając. Co dwie tony? Dzisiaj?
No.
Jakie? Ale czemu dwie tony?
No, plus sadzeniak, plus yy, paszowe, plus kamienie.
No, z półtora może. Nie, nie wyjdzie półtora.
Półtora.
To byś musiała mieć drugą taką kubkę. To gdzie tam masz tyle tych i trzy worki są. Półtora.
Teraz trzeba to wszystko poważyć.
Półtora, bo zaś będziesz narzekać, że cię wszystko boli. Półtora.
Oskar. Tu jest na pewno więcej niż sześćdziesiąt worków.
To będziemy liczyć, ale wydaje mi się, że nie ma więcej. Ja wczoraj paczkę przyniosłem. Chyba że my... A nie, bo my dokładali chyba z tydzień.
No.
No nie.
My zrobili do końca i przyniosłeś paczkę. Dobra, damy znać, ile tych worków tutaj było. I, i zobaczycie.
Albo niech sobie policzą.
Albo niech se policzą. Ale nie, to wiesz, jeszcze wagowo musi się zgadzać.
Serduszko pod komentarzem, kto ten? Kto, kto dobrze policzył?
Tak. Ale to wagowo się jeszcze musi zgadzać.
Trudno. <laughs> To sobie muszą dodać albo zrobić, nie wiem.
No.
Trzymaj tu. Worek.
Trzymam.
No, jeszcze parę dni dadzą sobie spokój.
No. Wypinaj się.
Nie mam te.
A tutaj podglądają nas demony. Widzicie? Mają uchylone drzwi i nas podglądają. Ogólnie jest y, po godzinie osiemnastej, więc byłoby tu ciemno, ale Oskar jest e, inżynierem kaska- kaskaderem.
No to jest... To jest prowizorka i zostanie tak na trzy lata.
Jest y, inżynierem kaskaderem i zrobił takie coś.
A dziadek jest inżynierem elektrykiem i przyniósł takie coś.
Ja nie wiem, on to chyba wykopał ze ziemi. Ja nie wiem gdzie, ja nie wiem gdzie to było.
On ten sam pospawał pięćdziesiąt lat temu.
Że taką skrzynkę jeszcze znalazł, to... To do Hitlera na pewno pamiętam.
<laughs> Dziadek ją sam wynalazł pewnie.
Eee, aż taki mądry to by nie.
Czemu obrażasz dziadka?
Nie obrażam.
Mówisz, że masz głupich w rodzinie.
Kiedy tak powiedziałem?
Przed chwilą.
No i, i za niedługo będzie kolejna.
<laughs> No nie.
Jak nie?
Ja tu nic nie widzę na szczęście. Jeszcze mnie głupotą nie zaraziłeś.
Na szczęście! Oskar, kiedy to zrobisz? No proszę cię, weź się oświadcz, bo mnie kurczę. Stara jestem, kto mnie będzie chciał. No a to może tak nie jest.
Nie.
No, w ogóle.
Wtedy to ty przejmujesz moje nazwisko i jesteś już mądry. Mówiłam ci.
Nie.
Przez to chcę, żebyś y, miał moje nazwisko, bo wtedy będziesz inteligentny.
Mhm.
Choć w sumie chłopów to nie dotyczy i są głupi w mojej rodzinie.
No właśnie.
Więc w sumie nic się nie zmieni u ciebie, tylko ja zostanę inteligentna.
Aha.
<laughs>
Ale u ciebie kobiety w rodzinie też nie są jakoś wy, wybi, wybitnie... Yy...
Bo są naiwne.
Nie, ja wiem po co.
Żeby mieć podział majątku, jak się wybudujemy.
Ja wiem po co. Bo in vitro jest drogie. <laughs>
<laughs> Po prostu nie chce mi się pracować. Wiesz?
A, i dlatego ze mną jest,
Tak.
Powiem ci, przyszłość jest obiecująca!
<laughs> Przynajmniej będę mieć ziemniaki do jedzenia.
Może jak, jak ten, na przyszły rok jak będą po sto złotych za kilo, to może nie będziesz musiała wtedy robić.
Oskar, nie mów takich rzeczy. To trafia do internetu.
Czemu? Aha, że zasadzą wszyscy?
Tak.
A, ta nie będą na chuju. Już w tym roku cena jest chujowa. A to te moje te. Miłe słówka to pousuwaj.
Jakie?
Te na K.
No to czemu takie mówisz? Nie wytnę tego. Wyjdzie na to, że jesteś patusem, no tyle.
Patusem. Wyjdzie na to, że nie jesteś z patusem.
<laughs> Ja cię mogę zostawić.
Zastanów. Zastanów się. Aha! Tak to wygląda wszystko.
<laughs> Zależy, czy ktoś mi zaproponuje coś więcej niż ziemniaki.
Aha.
<laughs>
No też pokazała klasę.
No ty też. <laughs> Patusie.
Powiedz tak jeszcze raz, a se sam poważę te kartofle i wyglądam.
O, wyglądam jak lump.
A wyglądasz kiedyś lepiej.
Czasem mi się zdarzało.
Dobra, piękna, chodź, robimy.
Czemu kłamiesz?
Co kłamie? O sobie mówię.
Jesteśmy bardzo... Mm.
Powycinaj te słowa, bo inaczej nie, nie pozwolę ci na... Yy...
I tak nie oglądasz moich filmów, więc nie będziesz wiedzieć, czy powycina, czy nie.
Ja oglądam je przedpremierowo, nawet jestem aktorem w nich. To tak jakbym był reżyserem, rozumiesz?
No to wypowiedziałeś, no to zostaną.
Co? Nie, bo to musisz ustawić, że powyżej osiemnastu lat i stracisz połowę widzów.
No. Bo mnie oglądają dzieci.
No skąd wiesz? To, że nie piszą komentarzy i no zasubskrybowali, to skąd wiesz? Hmm?
Mamy statystyki na YouTubie i nie mam tak młodych osób.
Każdy se daje więcej lat, żeby oglądać wszystkie filmiki, bo potem ci wyskakuje komunikat. Jesteś niepełnoletni. Nie możesz tego oglądać.
Dlaczego mówisz, że nie jestem wyjątkowa i, i nie tylko ja oglądam y, jakichś ludzi, co, co nie potrafią w ogródki?
Co?
No myślałam, że tylko ja jestem jakaś nienormalna. Mam dwadzieścia, nie powiem ile lat.
Dziewięć.
<laughs> I oglądam ludzi, którzy robią ogródki i, i to jest hobby dla emerytów. Tak mówi moje pokolenie.
Nie wiem.
Więc nikt tego poza mną nie ogląda. Z mojego rocznika. Nawet moje koleżanki mnie pewnie nie oglądają. Teraz się dowiemy, czy oglądają, czy nie, jak powiedziałam, że nie oglądają.
No ale na pewno nie oglądają, wiesz, każdej sekundy akurat w tym momencie, więc wiesz.
Wiesz...
Musisz dać w tytule odcinek specjalny, oglądaj cały.
Nie. Ale teraz wyjdzie, czy oglądają, czy nie. Bo jak oglądają całe, wszystkie, to napiszą mi albo w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej. A jak nie napiszą, to znaczy, że nie oglądają i wszystko wyszło na jaw.
Albo napiszą do mnie.
Po co miałyby do ciebie pisać?
A po co bym miał do ciebie pisać?
Miło.
Chodź, bo już jest ta godzina. No właśnie. Weź się pan.
Oglądamy.
E, schudłem.
Ja nie chcę się ważyć.
Znaczy nie, no żartuję, patrz.
dziewięćdziesiąt cztery i pół.
No ja, a ja ci, też ci przeczytam teraz twoją, dawaj.
Ale ja ściągam buty, bo one są ciężkie.
No, no, nie, już nie wymyślaj, to ci pół kilo odejmę, płaś.
Nie, nie odejmiesz mi. One ważą po kilo.
No, po dziesięć.
Co, ja wchodzisz, ważysz się?
Będziesz mieć brudne skarpetki.
Ta waga oszukuje!
Na pewno.
Muszę ściągnąć bluzę. <laughs>
No, jeszcze ci pół kilo odjąć, czy co?
Tak.
Za dużo to nie zmieni, no ale...
Ja pierdzielę, ja myślałam, że schudłam. Praca u ciebie nie popłaca.
Mm. Nie powiem, kto se dogada wieczorami.
Przeciętne dwie tony i mi jeszcze więcej pokazuje.
Dobrze, że y, widzowie nie widzą tego. Wagi. Jaka jest. Worek, worek piętnaście kilo, a ważymy czternaście i pół na przykład.
Wiesz co? Chcesz, żeby użyć ziemniaków?
I to wszyscy... A ja bym chciał zważyć ten worek i każdy... Ja bym chciał zważyć. Dam ci mniejszy bieg trochę.
Nie! Ty chcesz iść na łatwiznę i dajesz łat... ten wolny bieg, bo będziesz na maszynie.
No nie!
A jak ja jestem na maszynie, to dawaj jazda!
Ale ty już jesteś wprawiona bycia na maszynie.
Takie kuźwa górki, że wpadają do kamieni ziemniaki. Na maszynie.
Tak się robi?
Tak.
Czemu nic nie mówicie? Nie idzie powiedzieć, że za szybko?
Dajemy sobie radę bez ciebie.
No. Widzę, widzę.
Zapierdziela. Jeszcze w momencie, w którym są największe kamienie, to się zmieni bieg na większy i...
Nie no, cały czas ja...
A jak mamy na maszynie...
Ja, ej, wie, wiesz co ostatnio? Jak Mariusz, na, z Mariuszem byliśmy, nie?
No i... Ja tak, Mariusz, Mariusz jechał traktorem, a tak. Jadę trójką, patrzę, mało tych kartofli, nie? I pokazuję Mariuszowi tak, patrz. Cztery i będzie zaraz tak. <laughs> Czternaście, trzynaście, dwanaście. O, w tym będzie jedenaście i pół.